Co gdybym powiedziała Ci, że Twoja wyobraźnia nie służy tylko do snucia marzeń, tylko jest potężnym narzędziem, które może ukoić lęk lub stres, pomóc Ci spać lepiej albo nawet czuć się bardziej pewnym siebie. Twój umysł podświadomy mówi w dwóch językach i w dzisiejszej medytacji nauczysz się jednego z nich. Może to brzmieć dość prosto, ale to, co tworzysz w swojej głowie, to, co sobie wyobrażasz, Twój umysł zaczyna w to wierzyć. Cześć i witaj na kanale Sense of Synergy. Nazywam się Karolina i jestem hipnopsychoterapeutką, nauczycielką technik uważności i mam prawie dziesięcioletnie doświadczenie pracy w różnych ośrodkach pomocy zdrowia psychicznego. Przez lata poprowadziłam wiele osób ku lepszemu zdrowiu psychicznemu i samopoczuciu, a dzisiaj dzielę się tą wiedzą i narzędziami z Tobą na tym kanale. Więc jeżeli interesują Cię tematy takie jak rozwój osobisty, zdrowie psychiczne i samoświadomość, rozsiądź się wygodnie. Dzisiaj docieramy sobie do końca naszej miniserii na temat technik medytacji uważności. I dzisiaj będziemy sobie mówić specyficznie o medytacji wizualizacyjnej, czyli wizualizacji. I wydaje mi się, że jest to um, jedna z najbardziej spotykanych, popularnych, znanych metod um, medytacji uważności i też ma wiele typów, o których zaraz powiem. Jest to jedna z najbardziej przystępnych i łatwych do nauczenia się typów medytacji, um, szczególnie dla um, osób, które nigdy nie próbowały medytacji wcześniej, um, też dlatego, że jest po prostu bardzo e, wszechstronna. Co robimy w takiej medytacji wizualizacyjnej? Ano używamy naszej e, właśnie wyobraźni, by wygenerować takie obrazy, ale też poczucie szersze, e, rzeczy, które byłyby relaksacyjne, wzmacniające lub w jakiś sposób uleczające dla nas. Możemy wyobrazić sobie coś fizycznego albo wokół naszego ciała. Na przykład wyobrażamy sobie taką ciepłą falę światła, rozlewającą się po naszym ciele, topiącą wszystkie stresy, napięcia, bóle gdzieś tam zakotwiczone w naszych mięśniach. Może to być um, wizualizacja bardziej emocjonalna albo mentalna. Na przykład wyobrażamy sobie, że kładziemy jakieś trudne myśli albo trudne emocje na liściach drzewa. I po jakimś czasie obserwujemy, jak te liście samowolnie spadają i opadają na wietrze. I tym samym odpuszczamy je. Nie zatrzymujemy się na nich. Możemy też wyobrazić sobie coś bardziej abstrakcyjnego, na przykład Um, poczucie bezpieczeństwa, albo poczucie bycia spełnionym, albo pewnym siebie. Jak to by było czuć się w pełni spełnionym? Jak to by było czuć się bezpiecznym? Albo kolejną taką częstą wizualiz- wizualizacją jest mm, wyobrażanie sobie bezpiecznego miejsca. I to, co jest ważne w wizualizacji, to nie, polega, nie poleganie tylko na naszym zmyśle wzroku, kiedy sobie coś wyobrażamy. Czyli nie chodzi tutaj tylko o to, żeby wyobrazić sobie prawie że takie zdjęcie czegoś albo jakiś film, um, tylko używamy wszystkich e, zmysłów. Czyli staraj się wyobrażać sobie, co słyszysz, co, czego możesz dotknąć, czy coś czujesz um, zmysłem węchu, um, i tak dalej, i tak dalej. Więc im więcej detali, tym efektywniejsza i głębsza wizualizacja. A teraz parę słów dla tych z Was, którzy może mają trudności z wizualizowaniem obrazów w umyśle. Na przykład kiedy zamykasz oczy, nie widzisz nic, nie potrafisz sobie wyobrazić jakiegoś obrazu albo czegoś, nawet obiektu. Po pierwsze, nie jesteś sam. To jest bardziej powszechne, niż się nam wydaje i wiele ludzi um, czuje, że ma dość słabą um, wyobraźnię albo wyrosło z wyobraźni wręcz. Kiedy jesteśmy mali, bardzo często ta wyobraźnia jest taka kolorowa i, i obszerna, a im starszym stajemy się mm, bardziej doroślejsi, starsi, mniej używamy naszej e, wyobraźni. Ale nie martw się tym, ponieważ nadal możesz praktykować medytację wizualizacyjną. Ponieważ nie chodzi w niej o te obrazy, o te wizualne rzeczy, mimo że to ta nazwa wizualizacja te, to sugeruje. Chodzi o stworzenie poczucia czegoś. Jeżeli to może być wspomnienie, um, uczucie, nawet nastrój, jakieś doświadczenie. Na przykład zamiast koncentrować się na tych wizualnych elementach medytacji, zapytaj się, czy jesteś w stanie wyobrazić sobie dźwięk fal oceanu, albo uczucie czy poczucie ciepła słońca na twojej skórze, albo nawet uczucie czy emocje poczucia bezpieczeństwa albo spokoju. To wszystko jest też wizualizacją, tylko tak jakby przez inne drzwi. Po to mamy pięć zmysłów, żeby ich używać. To teraz pogadajmy o tym, dlaczego warto praktykować medytację wizualizacyjną i w czym ona może Ci pomóc. Po pierwsze, redukcja stresu i lęku.
Wizualizacja może być potężnym narzędziem w odprężaniu Twojego umysłu, ciała, em, redukowaniu napięcia. Bo kiedy skupiamy się na takich relaksacyjnych albo budujących Twoją samoocenę, wiarę w siebie, uspokajających obrazach, doświadczeniach, poczuciach, em, nasz mózg odczytuje to jako prawdziwe. Em, I dzięki temu nasze ciało też generuje tą naturalną, em, reakcję relaksacyjną, em, redukując poziomy hormonów stresu, obniżając nasze tętno, regulując nasz oddech. Wizualizacja może być też efektywnym narzędziem w radzeniu sobie, ale też potencjalnie w redukowaniu doświadczeń bólu albo dyskomfortu w ciele. Przez tą naturalną, relaksacyjną reakcję, którą generuje medytacja, em, poprawia się też nasze, nasz sen i właśnie stosowanie wizualizacji przed snem jest jednym z najlepszych metod albo momentów, kiedy możemy to robić. Kiedy relaksujemy nasze, nasz umysł i ciało, nasz, e, jakość naszego snu się polepsza i możemy też zapobiec insomnii, czyli bezsenności. Do tego wszystkiego, kiedy nasze ciało i umysł są uspokojone, reguluje się, em, tętno, e, rytm naszego serca, em, spada ciśnienie krwi, em, i polepsza się jakość naszego oddychania. Po trzecie, e, praktykowanie wizualizacji może pomóc Ci poprawić Twoją motywację, pewność siebie albo też ogólne osiąganie celów w Twoim życiu. A to dlatego, że Twoja wyobraźnia jest naprawdę potężnym narzędziem do zmieniania, em, sposobu postrzegania pewnych rzeczy albo podchodzenia do pewnych rzeczy. I znowu, em, jak już wspomniałam na początku, mimo że brzmi to banalnie, to to, co sobie wyobrażasz, to, co wkładasz albo tworzysz w swojej głowie, em, staje się w pewnym sensie prawdą. Jak to działa? O czym ja tutaj teraz mówię? Więc kiedy wizualizujesz sobie coś, e, szczególnie jeżeli to jest dość taka głęboka wizualizacja, używasz, em, wszystkich tych, e, zmysłów, o których mówiłam, em, to twój mózg niekoniecznie wie, że to nie dzieje się naprawdę. Bierze po prostu te informacje, które tworzysz, generujesz w swojej głowie jako prawdę, jako coś, co się faktycznie wydarza. Czyli nie widzi różnicy pomiędzy wyobraźnią a prawdziwym życiem. Dzięki temu, kiedy sobie wyobrażasz coś, co jest relaksujące, albo wyobrażasz sobie pewność siebie, twoje ciało i umysł generują właśnie te uczucia w tobie naprawdę. Na przykład jeżeli zbliża ci się jakieś wielkie, ważne wydarzenie, na przykład prezentacja albo egzamin, Wizualizacja takiej spokojnej i pewnej siebie wersji ciebie może pomóc Ci pokonać trochę lęk, który może gdzieś tam towarzyszyć takim wydarzeniom. Może zwiększyć Twoją wiarę w siebie i w swoje, w swoje umiejętności. Podobnie też, jeżeli masz problemy z motywacją, z zabraniem się za coś, za coś albo robieniem czegoś, spróbuj zwizualizować sobie pomyślne ukończenie jakiegoś zadania albo jakiegoś um, celu, który sobie ustanowiłeś. Um, I to automatycznie może sprawić, że poczujesz, um, że te cele, te wyzwania są bardziej osiągalne na Twoją miarę, że masz wszystko to, co potrzebujesz, żeby podołać tym wyzwaniom. Kolejnym, troszeczkę innym przykładem jest, e, powiedzmy, że czujesz się dość emocjonalnie rozregulowany, czyli na przykład czujesz jakieś intensywne, trudne emocje. I wizualizujesz sobie tą bezpieczną przestrzeń, to bezpieczne miejsce. Robiąc to, to tak jakbyś mówił bezpośrednio do tego podświadomego umysłu i dzięki temu też do naszego ciała, do układu nerwowego. Czyli tak jakbyś komunikował e, poza tą racjonalnością, poza logiką, do głębszych warstw e, swojej psychiki i też, tak jak mówię, właśnie układu nerwowego, że jesteś bezpieczny, że możesz czuć się bezpiecznie i spokojnie. Więc teraz pomówmy o tym, jak praktykować taką medytację wizualizacyjną krok po kroku. No więc, jak w wielu medytacjach, zaczynamy od zorientowania się na tu i teraz, na ten dany moment. I różne rzeczy mogą dzia- działać dla różnych ludzi, ale może to być na przykład e, po prostu spędzenie chwili, żeby Twój umysł się wyciszył, uspokoił, zatrzymał trochę w tu i teraz, e, ugruntowanie się e, w danym momencie. Może to być nabranie paru głębokich oddechów, albo nawet zwrócenie uwagi na Twój oddech. I potem idziemy sobie do kroku dwa, czyli zaczynamy budować jakiś obraz. I pamiętaj, że kiedy mówię tutaj obraz, nie chodzi mi tylko o te wizualne elementy. Tylko zapytaj się też siebie, co słyszę, co widzę, co mogę dotknąć um, w tej medytacji, kiedy sobie coś wyobrażam. Um, I oczywiście naturalnie po jakimś czasie nasz umysł się zacznie rozpraszać, więc po raz kolejny, tak jak mówiłam w poprzednich filmach, nie przejmuj się, jeżeli to się stanie, to jest całkowicie normalne. A jedyne, co możesz zrobić w tym momencie, kiedy zauważysz, że się rozproszyłeś i twoja uwaga gdzieś tam sobie pobiegła, okej, rozproszyłem się, wracam do świadomości, wracam do wizualizacji w tym przypadku. I wracam do tego obrazu, do tego poczucia czegoś, co już zbudowałem sobie w tej medytacji. Więc jeżeli jesteś gotowy, żeby wypróbować tą technikę medytacji ze mną, zaczynajmy.
Weź teraz głęboki wdech i powolny wydech. I jeszcze raz wdech przez nos i wydech przez usta. Poczuj ciężar swojego ciała podtrzymywanego przez podłoże lub przez krzesło pod tobą. Opuść ramiona, rozluźnij szczękę i zęby. I w twojej wyobraźni zacznij teraz generować i tworzyć miejsce. Miejsce, w którym czujesz się całkowicie bezpiecznie, całkowicie spokojnie i swobodnie. To miejsce może być rzeczywiste i prawdziwe. Gdzieś, gdzie już kiedyś byłeś, a może często bywasz. Ale może też być całkowicie wymyślone. Plaża, las, górska chatka, a może po prostu twój dom lub dom członka rodziny. Nie ma tutaj dobrej ani złej opcji. Po prostu pozwól, by ten obraz powstał naturalnie w twojej wyobraźni. I zacznij teraz zauważać szczegóły tej przestrzeni, tego miejsca. Co widzisz wokół siebie? Jakie kolory, kształty, światło otaczają cię w tym miejscu? Czy jest ono wewnątrz, czy na zewnątrz? Czy jesteś tam sam, czy z kimś? Teraz wsłuchaj się w dźwięki. Może słyszysz dźwięki natury albo jakąś muzykę, a może po prostu spokojną i całkowitą ciszę. Co czujesz przez zmysł dotyku? Jaka jest tekstura pod twoimi stopami? Albo temperatura powietrza? A może w powietrzu unosi się jakiś zapach? Znowu może to jest zapach natury, na przykład drzew lub świeżego deszczu. A może jest to coś ciepłego, przytulnego, domowego, takiego jak świeczka, pieczone ciasto.
A może odczuwasz jakiś smak? Może posmak ciepłego napoju albo czegoś, co sprawia, że czujesz się zaopiekowany. I pozwól wszystkim swoim zmysłom stać się częścią tego doświadczenia. Niech ta przestrzeń stanie się bogatsza, bardziej żywa i realna w Twojej wyobraźni. I teraz przede wszystkim zauważ, jak się czujesz, będąc tutaj. Czy odczuwasz poczucie spokoju w Twoim ciele? Jeżeli tak, to w jakim miejscu? Pozwól sobie w pełni przyjąć pokój, komfort i poczucie bezpieczeństwa, jakie oferuje Ci ta przestrzeń. To Twoje bezpieczne miejsce. Możesz tu wrócić, kiedy tylko potrzebujesz. Ono jest zawsze w Tobie. Niech to będzie miejsce odpoczynku i ugruntowania. I kiedy będziesz już gotowy, powoli wracać do świadomości i teraźniejszości. Poczuj powierzchnię pod sobą, zauważ ponownie ruch swojego oddechu. Delikatnie porusz palcami rąk i stóp. A kiedy poczujesz, że to już właściwy moment, otwórz oczy. I przypomnij sobie, że możesz zabrać to poczucie spokoju i bezpieczeństwa do swojego codziennego życia, do reszty Twojego dzisiejszego dnia.
Jaka była dla Ciebie ta medytacja? Co zauważyłeś w sobie podczas tej praktyki? Co było trudniejsze albo zaskakujące? Jestem bardzo ciekawa Twoich doświadczeń, więc zostaw mi komentarz na dole i powiedz mi, jak było. Jeżeli ten film był dla Ciebie pomocny, to zostaw mi łapkę w górę i jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat uważności i medytacji, to koniecznie zasubskrybuj po więcej filmików z takimi treściami. Dzięki Ci bardzo za obejrzenie, pozdrawiam Cię i do zobaczenia wkrótce.